Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i, i udało się nam y, zakończyć jakby tutaj położyć kres w tym miejscu jakimkolwiek zdolnością Persefony. To znaczy yy, wyczyściliśmy tą miejscówę, nie? Znaleźliśmy wszystkie skarby, zdobyliśmy wszystkie tam bogactwa. Nope, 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 ale mi słabo się w nogach zrobiło. Eee, znaleźliśmy wszystkie skarby, bogactwa, wytłukliśmy wszystkich jej istotnych żołnierzy i tak dalej. Także ogółem e, zrobiliśmy bardzo dużo, żeby osłabić Perse. <gasps> Jak mi się nie zapisała gra. Okej. Nie otrzymuję obrażenia do upadku. Genialne, to jest po prostu cudowny skill, to jest najlepszy skill, najlepsza rzecz, jaką można osiągnąć w tej grze. To jest najwspanialsze, najcudowniejsze, najukochańsze w ogóle, nieotrzymywanie obrażeń od upadków. Jak ja bym przecież teraz zginął. Jak ja bym przecież teraz zginął. Po zdobyciu tego wszystkiego, po zrobieniu tego wszystkiego tutaj, po wyczyszczeniu tej lokacji. Zginąć od upadku. To byłaby po prostu przeporażka. No ale dobra. Udało mi się w każdym razie wyczyścić tam tą lokację i idziemy sobie pogadać z tym całym Adonisem w celu doinformowania się, co ziomek z tego ma, że my pozbyliśmy się tych tutaj żołnierzy. I jeszcze ciekawa rzecz, czy ja w każdym miejscu muszę obniżać jakby panowanie Persefony, w sensie tak jak widzieliście, że ta mapa jest podzielona jakby na fragmenty, bo jeśli nie i po prostu tak jak teraz obniżyłem tam do jednej trzeciej, no to, to, to szybko pójdzie. Ale jeśli tak, no to jeszcze sporo tego. O, poszukują appy. A nie masz złego humoru przez appę? Czyli konkretnie przez jakiegoś jednego osła albo oślicę. Kumulacja?
Brak.
Zero? To co?
Prawie. Ale nie mów tego na streamie.
Dobra, jesteśmy u typa.
Trust me now.
You've brought me one step closer to my love. It's a good start.
Who is this love you keep mentioning?
The most beautiful being in existence, with a face so fair to gaze upon it is to forget all others. Perhaps you've heard of her. Aphrodite.
Nie, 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 nie.
Sorry. Afro who?
Very funny. The last person who provoked her wrath was turned into a field pig.
All right. What's next?
Not here. Come find my camp in Iapetos' ruins. Before you go, Persephone has overseers and torches of Hypnos across Elysium. If we're going to weaken her influence, we must destroy them. And we're going to need all the help we can get.
It's about time I go meet the infamous Persephone.
Czemu niby już pora, żeby się z nią spotkać? O, widzicie? Czyli każdy teren jest osobno. No to nie musi aż tak drastycznie wpływać na twój humor. Myślę, że wyczyścimy sobie jeszcze jakąś lokację. Tylko myślę, którą. Może tą. Przyjęto kilka zadań. O! Możemy kontynuować to zadanie tego kochanka całego? Adonisa. Mm, osłab, co tam jest? Zadania Adonis. Mm, osłab kontrolę Persefony nad azylem Ferai. Osłab kontrolę Persefony nad dziedzictwem Deukaliona. Osłab kontrolę Persefony nad wiarą Minosa. O, mroczny rumak. To mi się podoba. Dobra, ale aktualnie chcemy chcemy oczyścić to miejsce z wpływu Persefony. Dobra, ja sobie y, sprawdzę taką jedną rzecz. To znaczy nadpiszemy to. Ten znacznik jest na dole, nie? Hop, siup! Lecimy! Połamania karku. Zero obrażeń od upadku.
Pomniki Persefony. Niszcz pomniki marmurowej dziewicy, by zmniejszać władzę Persefony nad Elysium. Przy okazji wchłoniesz też skupioną w nich moc. Jak się dostać do tych typa? I nie dać się wykryć. Spadamy! <laughs> Okej, to było spoko. To było spoko, lecimy tam. Zobaczymy, co tam jest. To jest interesujące, czy to faktycznie zwiększa moc naszej postaci, czy tylko punkty doświadczenia dostajemy. Czy punkty doświadczenia? Yy, no, punkty doświadczenia, dokładnie. To jest intrygujące. Żołnierze jacyś tacy. Inni, że tak powiem. Dobra, skrzydła Hermesa są tam. No bo przydałoby się z nich skorzystać, nie? Przecież ja mogę pewnie rumaka tutaj se wezwać. Dopiero teraz do mnie dotarło, że ja cały czas biegam z buta, a ja se mogę rumaka wezwać. Ale czym że mnie. Przytrzymał. Tędy, rumacku, tędy. Już wszystko jasne. Już wszystko jasne. Co chwilę zerkam, czy tam coś piszecie na czatku, czy tam coś się dzieje, czy nie. A tak w ogóle to codziennie będą dwa odcinki z Darksidersa trójki. Ze względu na to, że mam bardzo dużą ilość różnych odcinków, to z Darksidersa trójeczki będę wrzucał po dwa dziennie. Yy, mamy dwa punkty, do punkty umiejętności tak w ogóle do rozdania. To wejdziemy sobie w zdolności, tutaj w punkty zdolności i sobie dajemy tutaj w pancerz. Pancerz, pancerz. Yy, tak żebyśmy byli epiccy, jeśli chodzi o pancerz. Żebyśmy byli w stanie przetrwać prawie wszystko.
Dobra, osiemdziesiąt metrów tam do góry coś jest.
Welcome, Misthios.
Tu jest kowal. Tu mogę kupić rzeczy u kowala, tu mogę sprzedać rzeczy u kowala. A ulepszyć rzeczy u kowala? Miecz mediolański. Wow. A rzeczy, z których korzystam? To mam na siedemdziesiąty czwarty. To mi zwiększy tylko dwieście punktów obrażeń. A kosztuje łot cholery. Ale to mi zwiększy dużo pancerz. To mi już nie zwiększy tak dużo pancerza, ale to mi zwiększy bardzo mocno pancerz. To by było dobre. trzydzieści pięć tysięcy drachem, to, by, to jest tanie, trzy tysiące skóry jest tanie, tysiąc żelaza to jest drogie, pięćset tego, spoko. Możemy sobie pozwolić na ulepszenie. Napierśnik Pług Boga. To też sobie ulepszymy w takim razie. I tego już sobie nie ulepszymy? Ulepszymy na styk. Dobra, zostało nam jedno, jedno żelazo. Jakbyśmy sobie... O, sprzedaj. Rozmontuj. O właśnie. O właśnie. Dobra, troszkę tych surowców wpada faktycznie. Także tam coś nas stać na ulepszanie tych przedmiotów, ale tak jak mówię, to nie jest jeden do jednego, nie? Nie ma się nigdy tak, żeby było stać na ulepszenie wszystkich tych części tam zbroi i tak dalej. Łuk. No łuku nie ulepszymy, ale co jeszcze noszę? Hełm. Te na rękawice. To to ulepszę. I został tylko hełm do ulepszenia. No to trudno. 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 Porozmawiaj, pomów z Cerbusiem?
How did you get here, boy? Smart doggy.
Cerbuś. Ta, Cerbuś. No raczej nie. Raczej bym się nie dogadywał z psem, który w momencie, kiedy jesteśmy w zaświatach, pies się nazywa Cerbuś. To, to nie jest najlepszy pomysł z tym psem się dogadywać. On będzie miał pewnie za zadanie nas zeżreć. A nie, Alexios będzie go głaskał. Cerbera będzie głaskał. Prywatne zwierzątko Persefony. Bo nas polizał po pisku, jak tu wyszliśmy.
A może jestem zbyt nieufny? Jezu, jak tutaj ładnie! W porównaniu do, do, do Valhalli. Czujecie te klimaty? Naprawdę, tutaj jest tak ładnie. Patrzcie, Ania, jak tu jest ładnie.
Mhm.
Czekaj, ja już ci pokażę.
O, to różowe drzewko. Piękne.
To jest naprawdę zarąbiście tutaj dopracowane, ładne. Złe było, co się, co się chichrasz? Z Cerbusia się chichra, chichrasz? Z Cerbusia się chichrasz? Takiś odważny? Z Cerbera się będziesz chichrał? Dobra, lecimy do kolejnego miejsca. Miałem was nie ciągać po mapie, ale w sumie ta mapa jest tak ładna, że chyba warto. Chyba przynajmniej chwilę warto poświęcić na tą grę i właśnie po, po oglądanie sobie tutaj tego wszystkiego. Później najwyżej przejdziemy się po wszystkich lokacjach, wyczyścimy je do zera, nie? Stworzymy pełny opór Persefonie. Powybijamy jej wszystkich ludzi i tak dalej na streamie. Motomeister, reanimacja moto zakończona sukcesem. To znaczy? Bo ty żeś się coś wywalił ostatnio, nie? Wybił paluchy czy coś. To po tym musiałeś naprawiać motor? Coś czuję, że tam jest posąg. Pomnik marmurowej dziewicy. No właśnie tak, tak coś czułem.
I should stay hidden if I don't want to fight.
Tylko że wy, ziomki, patrzycie się cały czas w jedną stronę, a ja spokojnie mogę sobie podejść od tyłu do tego posągu. Nikt go od tej strony nie broni. Tylko biorę, wypuszczam taką seryjkę na szybko moimi sztylecikami.
Persephone won't like that.
For honor! A ja nie przelałem krwi, więc dlaczego niby się obudził ten yy, tutaj yy, strażnik? Nie powinien był, skoro nie przelałem krwi. Nie? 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 Chyba punkt y, umiejętności dostaję za to tak w ogóle. Powiedzcie mi, znacie jakiegoś innego streamera, takiego małego, niedużego, nie wiem, tak koło tysiąca subskrypcji, a nawet mniej, żebyśmy nagli, mogli coś nagrać razem?
Jakbyście znali, to dajcie znać. Czy na odcineczku ludzie, w komentarzach zawsze możecie napisać. Czy sami na przykład, jak też macie kanał. Myślałem nad zrobieniem jakiejś takiej grupy e, z trzech, czterech takich mniejszych właśnie streamerów, e, youtuberów i tak dalej. I nagranie wspólnie czegoś, nie? Można by nagrać cokolwiek. G T A pięć, można by nagrać No Man's Sky, Scrapa, dosłownie cokolwiek. Wspólnymi siłami. I zobaczyć, czy coś z tego by wyszło. Może byś tak zginął? Może byś tak zginął? Dobra, nie pozostaje mi nic innego, jak oczyścić sobie powolutku tą lokację i zaprosić was do kolejnego odcineczka, gdzie no się okaże, co będziemy robić. Będę chciał po prostu pójść gdzieś dalej, rozwinąć coś więcej, odkryć coś i tak dalej, więc myślę, że, że będę sobie po prostu czyścił mapę i, i zobaczymy się w następnym odcinku, jak będziemy mieli trochę poczyszczone. Szczerze powiedziawszy, liczyłem na to, troszkę tak, tak może źle to zabrzmieć, ale trochę liczyłem na to, że skończę tego Asasyna dość szybko. Że sobie zacznę ten, ten, te, te, to D L C, ten wątek poboczny cały i, i w miarę szybko go skończę. A tutaj widzę, że no nie zapowiada się. Nie zapowiada się, zapowiada się, że to D L C jest dość długie nawet bym powiedział. Troszkę mnie to zaskoczyło. Inaczej, bardzo mocno mnie to zaskoczyło. Troszkę w negatywny <laughs> sposób, bo tak jak wam mówię, liczyłem na to, że uda mi się to szybko skończyć, ale ogromnie w pozytywny sposób, bo nie spodziewałem się tego naprawdę. Myślałem, że wiecie, jak Ubisoft i tak dalej zrobi zazwyczaj jakiś krótki D L C, to jestem niesamowicie pozytywnie zaskoczony tym, że to D L C jest takie długie i takie ładne. Przecież jak się dostaliśmy do tej Atlantydy, to jest tak ładnie. Jest tak ładnie. Mi się tu tak podoba. No cóż. Ale to będziemy sobie kontynuować w następnych odcineczkach. Tymczasem ja pewnie sobie będę tutaj gdzieś właśnie podróżował, szlajał się, wypełniał jakieś te tam misje, przenosił się z punktu do punktu, rozwalał posągi, e, walczył z kolosami i tak dalej. Jeśli byście chcieli coś takiego zobaczyć, e, no to To w sumie już pewnie za późno, bo jak widzicie ten odcinek, to ja przeszedłem całe D L C. No cóż, yy, trzeba było być na live'ach. Więc jeśli chcecie widzieć takie fragmenty z gier i, i, i spędzić więcej czasu na live'ach i się wkminić w to nasze, mam nadzieję, dość fajne i miłe towarzystwo, yy, zapraszam bardzo serdecznie właśnie na live'y. Tymczasem do zobaczyska, do następnego, na razie, bye, cześć. Jak się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, polubcie ten kanał w ogóle jakkolwiek i, i zapraszam bardzo serdecznie na Discorda oraz do jakiejkolwiek aktywności. Na razie, bye.